Siema, witam na kanale, mam nadzieję, że macie się dobrze, zdrowo, że wszystko u Was fajnie. Dzisiaj mówimy o temacie w sumie takim naprawdę, naprawdę aktualnym, czyli jak poradzić sobie z takimi uczuciami jak zagrożenie, odosobnienie, smutek podczas koronawirusa, tej kwarantanny, co zrobić, żeby czuć się lepiej, gdzie szukać pomocy, jak w pewien sposób zorganizować sobie dzień, żeby nie było aż tak źle. Ja jestem Ola, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to Cię tylko szybciutko zachęcę do zasubskrybowania i zostania ze mną na dłużej. Dajcie kciuki w górę, żeby ten filmik trafił do jak największej ilości osób, które mogą go potrzebować. I zostawcie komentarz na dole, jeżeli chcielibyście jeszcze dodać coś od siebie, jeżeli macie jakieś przemyślenia albo jakieś fajne porady, którymi możecie się podzielić z innymi. Ten filmik przyszedł mi do głowy w sumie tak spontanicznie, no bo wszyscy teraz siedzimy w domu, wszyscy się zmagamy z jakimś takim poczuciem trochę zagrożenia, trochę odosobnienia, trochę takiego uwięzienia w czterech ścianach. I pomyślałam, że fajnie właśnie będzie wyjść z takim wsparciem, a sama wiem, że też momentami siedzę, patrzę się w sufit i mam takie, Jezu, ile w ogóle jeszcze to będzie trwało? I doskonale wiem, że pewnie też macie takie poczucie i też jest w was taka frustracja. Właściwie jakby na to tak spojrzeć z takiej perspektywy czasu, to naprawdę w ogóle przez te pół roku, no ponad pół roku, już w ogóle teraz będzie rok, ale przez ten czas od marca nasze życie po prostu zmieniło się do góry nogami. Ja mam wrażenie, że w ogóle rok temu o tej porze ja żyłam w zupełnie innym świecie i taka jest prawda, wszyscy żyliśmy w ogóle w zupełnie innej rzeczywistości i to, że jest jakaś światowa pandemia, to po prostu brzmi momentami jak jakieś science fiction. No i właśnie najgorsze jest to, że to jest zagrożenie, że to jest jakaś taka niebezpieczna sytuacja i my gdzieś nawet podświadomie myślimy o tym zagrożeniu i tak psychologicznie to jest chyba taki podobny mechanizm, jakby, nie wiem, gonił nas dzik w lesie. <laughs> Wiem, że to jest słabe porównanie, ale wysłuchajcie. Jest jakieś zagrożenie i my, będąc twarzą w twarz z tym zagrożeniem, chcemy uciekać, walczyć, włącza się nasz taki instynkt przetrwania. I o ile w takich sytuacjach zagrożenia naprawdę możemy uciekać, możemy walczyć, tutaj nie możemy nic zrobić, oprócz siedzenia w domu. I ten stres, te nerwy, one się tak ciągle namnażają, namnażają i my nie mamy jakby żadnego punktu wyjścia. Nie możemy uciec, nie możemy walczyć, bo nie ma jak. Dlatego ta frustracja narasta i ja doskonale wiem, jakie to jest odczucie. Myślę, że wy też wiecie, o czym mówię. Nie mogę nigdzie jechać, nie mogę zaplanować żadnych fajnych rzeczy. To jest ciągle takie jakieś uwięzienie w tym miejscu i w tej sytuacji. Z tego oczywiście bardzo łatwo może pojawić się jakiś smutek, depresja. I jeżeli borykasz się właśnie z lękami, z depresją, z jakimiś takimi chorobami, to przede wszystkim szukaj wsparcia u lekarza, bo twoje bezpieczeństwo jest tutaj najważniejsze. Więc też wydaje mi się, że warto mówić o rzeczach takich jak terapia online, że można zapytać kogoś o poradę. Mam dziesięć punktów, które może w pewien sposób pozwolą Wam podejść do tej sytuacji trochę z innej strony, dadzą Wam taką energię, motywację, żeby jeszcze się trzymać, żeby jeszcze to przetrwać. Może dadzą Wam jakieś pomysły, jakieś ciekawe sposoby na spędzenie tego czasu. Przede wszystkim jednak właśnie chciałabym do tego podejść z takiej zmiany perspektywy, żeby z góry nie zakładać, że to jest stracony rok, stracony czas. I chciałabym tak jak najbardziej powiedzieć, Że ten czas nie jest stracony, dopóki ty go nie stracisz. I owszem, musisz siedzieć w domu, musisz stosować się do zaleceń, ale to nie musi być naprawdę zmarnowany rok, to może być wciąż twój rok. I jeżeli, nie wiem, w styczniu sobie założyłeś, tak, w ogóle wykoszę takie, takie cele w tym roku, zrobię to, to i to, albo pojadę na drugi koniec świata i to się nie stało, to też nie chcę, żebyście utknęli w takim momencie, że o Boże, to już nic nie zrobię. Cały czas możemy coś zrobić i chciałabym tym filmikiem tak, tak trochę przekazać, że to też jest kwestia perspektywy, nastawienia. Ja sama wyszłam trochę z takiego dołka, że w ogóle Jezu, jaki ten rok jest fatalny, w ogóle on jest na straty, ale potem sobie pomyślałam, no dlaczego ma być na straty? Przecież mogę i tak coś z nim zrobić i tak zainwestować trochę w siebie. I takim pierwszym podstawowym krokiem na tej mojej liście, takim trochę fundamentem jest, żeby docenić to, co mamy. Bo naprawdę, jak zaczniesz o tym myśleć, to naprawdę masz wiele. Taką fajną formą wizualizacji i docenienia tego jest wyobrażenie sobie sytuacji, w której po prostu tego nie masz. Zaczynając od tak prostej rzeczy jak dostęp do jedzenia, dach nad głową, dostęp do edukacji. Jeżeli pracujecie, to praca, pieniądze, utrzymanie, wspierające was osoby, rodzina. Postawcie się właśnie w takiej hipotetycznej sytuacji, że czegoś z tych rzeczy nie macie i zobaczcie, jakie to byłoby trudne. Dlatego usiądźcie i to wykorzystajcie tak chociaż te kilkadziesiąt sekund, tę minutę na pomyślenie naprawdę o tych wszystkich wspaniałych rzeczach, które macie i które pomogą wam przetrwać ten czas. Jak mówi jeden z najważniejszych polskich poetów, ile coś trzeba cenić, wie się, jak się to straci. I często tak jest, dlatego pomyślmy o tym, co mamy i co jest naprawdę ekstra. Drugi punkt to nie popadaj w lenistwo. Siedzisz, kurczę, powiedzmy tydzień w domu i bardzo łatwo jest popaść w taki trochę bałagan, nieporządek. Raz nie uścielisz łóżka, raz nie umyjesz naczyń, raz nie zrobisz tego, raz tego. Potem w sumie tydzień nie posprzątasz, drugi też, no bo i tak nikt do siebie nie przychodzi. I nagle żyjesz w takim bajzlu i, i tak się czujesz, że hmm, no tak niezbyt. Wydaje mi się, że teraz jeszcze bardziej niż kiedykolwiek powinniśmy dbać o swoje otoczenie, o swój dom, pokój nawet, bo to jest taki nasz mały wszechświat, takie miejsce, gdzie będziemy spędzać tyle czasu i naprawdę fajnie, jeżeli będziemy się w nim dobrze czuli. A pięć centymetrów kurzu, rozwalone po podłodze skarpety chyba nie są taką definicją miejsca, w którym się dobrze czujesz, no chyba że tak lubisz, to wtedy się nie czepiam. Następny ważny punkt: ruszaj się. Znowu, siedzimy w domu, łatwo się zasiedzieć. Już mówiłam, wydaje mi się o tym miliony razy tu na kanale, ale warto trochę się ruszyć, trochę sportu, zażyć nawet na macie do jogi w domu. Moim zdaniem najlepiej rano. Spróbuj, tylko spróbuj raz i napisz w komentarzu, czy będziesz się czuł trochę lepiej inaczej. Ja od razu jak zacznę dzień nawet takim piętnastominutowym ćwiczeniem, to zupełnie inaczej mi mózg działa. Nie namawiam, nie zmuszam, ale spróbuj. Dalej, wiem, że bardzo ciężko jest teraz o życie socjalne, o taki kontakt z drugą osobą, taki fizyczny kontakt, I wiem, że tego też może brakować, no bo jesteśmy istotami stadnymi i chcemy się spotykać z innymi ludźmi. Zamiast siedzieć w domu i narzekać, że o Boże, nie mogę się z nikim spotkać, jeżeli jeszcze tego nie spróbowałeś, to naprawdę spróbuj tego kontaktu online. Wiem, to nie jest to samo, ale ja już sama miałam kilka takich imprezek, powiedzmy, na Skype'ie i jest to fajne, daje to takie poczucie społeczności, że jesteśmy w czymś razem, że robimy coś razem i tak fajnie nastraja, wydaje mi się pozytywnie. Zawsze warto spróbować. Co takiego może się stać? Mój kolejny punkt dotyczy wiadomości, bycia powiedzmy zupdate'owanym i jakby na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje. I wiem, że też łatwo jest wpaść w taką spiralę tych wiadomości, że zaczynasz czytać, przechodzisz do artykułów, wszystko o koronawirusie, nagle ta sytuacja zaczyna cię totalnie przerastać, czytasz tysiące artykułów, które mają taki negatywny wydźwięk i masz takie myśli, że po pierwsze nigdy się to nie skończy, po drugie, że w ogóle jesteś przerażony tą sytuacją na całym świecie. To jest naprawdę przytłaczające. Dlatego jeżeli jesteś osobą, która właśnie ma tendencję do wpadania w takie martwienie się, czytając wiadomości bez końca, to poleciłabym zrobienie sobie takiej godziny wyznaczonej na oglądanie wiadomości, czytanie artykułów, jakiś taki krótki czas, gdzie po prostu sprawdzasz, co się dzieje, ale nie wchodzisz w to, nie zagłębiasz się, nie czytasz zaraz C N N, tureckich gazet i czeskich audycji radiowych o koronawirusie. Sprawdź, co się dzieje lokalnie, sprawdź, co się dzieje na świecie. Wszystko w zdrowych dawkach, żeby nie wpędzić się w taką właśnie depresję i przerażenie tym wszystkim, co się dzieje. Jeżeli mimo wszystkich tych tipów dalej czujesz takie ogarniające poczucie beznadziei, taką chęć, żeby to już po prostu się skończyło, zaakceptuj to, że i tak nie masz na to takiego wpływu, żeby, żeby to zmienić i skup się na tych realnych zmianach, które możesz zrobić w swojej społeczności. Pomóc jakiejś babci zrobić zakupy, nosić zawsze maseczkę, wyciągnąć ręce do innych osób, które też mogą mieć problem i to będzie taka realna zmiana, no a pandemii nie cofniesz. I jak głosi mądre przysłowie, dobrze mieć siłę, żeby zaakceptować to, czego nie możesz zmienić i odwagę, żeby zmienić to, co możesz. I tak jak mówiłam, rzeczą, którą możesz ty tutaj kontrolować, jest to, jak ty ten czas spędzisz. I oczywiście polecam tutaj takie oczywiste formy spędzenia czasu, jak czytanie książki, jakieś nowe hobby, nowa aranżacja mieszkania, zmień coś, zrób coś, zajmij się czymś i jestem pewna, że jakoś milej to wszystko zleci. Dziel się swoimi lękami. Nie miel tego w sobie, pogadaj z kimś ci bliskim, powiedz, że cię to przeraża, że już tego nie chcesz. Ja to po prostu non stop wylewam żale komu tam tylko mogę, że już mam tego dosyć. I takie narzekanie też w jakiś sposób uwalnia ten stres z waszego systemu. Też nie przesadzajmy, żeby nie zrobić takiej ponurej atmosfery przy każdej okazji rozmów ze znajomymi, ale warto powiedzieć, czego się boisz, dlaczego się tego boisz. Może ktoś Będzie miał dla Ciebie jakąś fajną propozycję też spędzenia tego czasu, podzieli się swoim doświadczeniem, dlatego nie bój się tego komunikować. Przedostatnia porada to to, co już zaznaczyłam na początku, że najważniejsze jest tutaj właśnie zmienić tą perspektywę. To nie jest stracony czas, to nie jest stracony rok, masz ten czas, zawsze go miałeś, miałaś, on zawsze tutaj był, teraz po prostu jest, powiedzmy, opakowany inaczej, ale i tak Ty jesteś osobą, która kontroluje to, co z tym czasem zrobi. Dlatego wydaje mi się, że warto zrobić coś wartościowego. Dużo tutaj warto. Ostatni punkt to takie pocieszenie, trochę motywacja ode mnie, że pamiętaj, to się kiedyś skończy. Koronawirus nie będzie trwał trzydziestu, czterdziestu lat, przynajmniej taką mam nadzieję. On się skończy, ta sytuacja przynajmniej takiego napięcia, tej kwarantanny, tych obostrzeń, ona się skończy. W swoim czasie skończy się. Dlatego uzbroj się w cierpliwość, nie jesteś tym sam, to kiedyś przejdzie i po prostu trzeba to odpowiedzialnie przeczekać. Ode mnie to już tyle, jak zwykle zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. Jeszcze raz szybciutko zapraszam do zasubskrybowania, kciuki w górę, pamiętajcie, zawsze do góry i głowa też do góry. Trzymajcie się cieplutko w tym trudnym czasie. Mam nadzieję, że samotność Was za mocno nie dopada. Przesyłam Wam moc uścisków. Pa!
My darling, I love you, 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 I love you.